Witam Was bardzo gorąco i serdecznie, z tej strony Granat i dzisiaj witam Was w 200. milestone z Warframe'a. Tak się składa, że ten milestone może wyjść dużo, dużo po jego odebraniu, ze względu na to, że nie mam wystarczającej ilości rdzeni fuzyjnych, żeby go wymaksować już teraz, więc po prostu będę musiał wymaksować go z czasem, jak będę zdobywał te rdzenie fuzyjne. I już teraz, bo nagrywam ten element w czasie obróbki, po nagraniu tego materiału, już mam go ulepszonego i zaraz zabierzemy się za sprawdzanie zwyczajnego wymaksowanego Fury i Primed Fury. Ok, i teraz już jesteśmy w czasie rzeczywistym, mamy pełny wymaksowany Primed Fury, więc lecimy sobie teraz na przekaźnik, żeby w tym takim laboratorium zobaczyć prawdziwą różnicę w czasie między wymaksowanym Fury i wymaksowanym Primed Fury. Dobra, więc założyliśmy sobie teraz Dex Dacre z Primed Fury założonym i teraz tak. Będę, że tak powiem, naparzał w E jak najszybciej się to tylko da i później tak stiminguję dwa elementy nagrania, żebyście widzieli różnicę między Primed Fury a Fury. Ok. To jest oczywiście kombinacja podczas wybranej broni białej. Oczywiście wiemy, że inaczej ten czas trwa, jak mamy założoną inną broń. Przypuśćmy broń główną. Teraz czas, w którym bijemy z broni białej, jest dużo szybszy. Sprawdzimy sobie obydwa czasy. Bez Primed Fury, tylko ze zwykłym Fury broń. I tak, najpierw założoną bronią białą. Ok, i pierwszy test dotyczył Dual Swordów oczywiście, więc założymy już sobie Primed Fury, bo oczywiście jest lepszy. I szybko zrobimy porównanie side by side. Ok, więc teraz tak, po lewej stronie mamy broń z założonym Primed Fury, po prawej mamy broń ze zwykłym Fury. Bronią wybraną tutaj jest po prostu broń biała. Jak widzimy po prawej stronie, czyli gdzie mamy zwykłe Fury, broń nam po prostu odwala kombinacje, które jakby nie patrzeć są wolniejsze. Ok, teraz po obu stronach wybraliśmy sobie broń główną. Nic się tu nie zmieniło, cały czas po lewej stronie jest Primed Fury.
Zobaczymy, jak wygląda ta różnica na Heavy Blade'zie. Oczywiście Heavy Blade ma założony Berserker, ale Berserker nie działa, dopóki nie walnie critical hita. I zobaczymy, jak zmieni nam się prędkość bicia z Primed Fury z Berserkerem naraz, a później z zwykłym Fury i z Berserkerem. Jak na razie sprawdzamy sobie tylko Primed Fury, bo Berserker, tak jak mówię, dopóki nie będzie uderzenia krytycznego, a dopóki nie ma mobków, nie ma uderzenia krytycznego, nie będzie działał. Primed Fury i Scindo Prime. Zobaczymy test najpierw z założoną bronią białą, a teraz z założoną bronią główną i znowu naparzanie E. Dobra, załóżmy sobie teraz zwykłe Fury i zobaczmy, jak nasze Scindo cały czas bez Berserkera poradzi sobie. Ok, załóżmy broń białą i naparzajmy E. Ok, zmienimy teraz na broń główną i cały czas naparzajmy E. Ok, więc zakładamy sobie Rhino i 20 bombardów sobie zespawnujemy. I zobaczymy, jak szybko, oczywiście z założoną bronią białą, będzie nam schodziło, żeby... Oh shit! Ok, to jest teraz prędkość bicia z maksymalnym prawdopodobnie Berserkerem ze Scindo. Nie będę tego oczywiście z Berserkerem testował na Dexdaxie, bo to trochę nie ma sensu. Ale widzimy, jak szybko bijemy z Primed Fury Berserkerem dodatkowo z Rhino. Ok, teraz zwykłe Fury i Scindo Prime. Oczywiście z Berserkerem. Zespawnujemy sobie jeszcze trochę bombardów i zobaczmy, jak to wygląda.
Ok, jak widzimy, ta prędkość, bo Berserker nam się już włączył, jest dużo niższa. Dużo wolniej bijemy oczywiście i no widać tą różnicę teraz, nawet podczas nagrania, ale i tak porównamy sobie, nałożę dwa nagrania koło siebie, żebyście mogli zauważyć różnicę, jaka to jest. Ok, założona broń biała po lewej stronie Primed Fury, po prawej zwykłe Fury. Ok, jak widać z prawej strony, czyli tam, gdzie mamy zwykłe Fury, cały czas nam broń odwala kombinację. Wprawdzie pojedyncza kombinacja będzie miała większy damage, ale mamy zabraną kontrolę nad bronią. Ok, z obu stron założyliśmy broń główną i widać, że z lewej strony jest szybciej. Dobra, w tym przypadku już chyba nawet nie muszę wam mówić, gdzie co jest, ale po lewej stronie jest Berserker plus Primed Fury, a po prawej Berserker plus zwykłe Fury. I teraz tak, na papierze mody różnią się tylko 25% od siebie prędkością ataku, ale jak widzimy, te 25% naprawdę dużo nam daje. I jeszcze tylko zaznaczę, że żadnego z tych klipów nie przyspieszałem, a tym bardziej nie lewego. Ok, to by było na tyle z tego takiego krótkiego przeglądu. Jak widać, Primed Fury jest nieco szybsza, nie jakoś bardzo, ale widać na tym skindorze, naprawdę dostała kopa. Więc czy opłaca nam się ulepszać tego moda, ze względu na to, że zajmuje naprawdę, zabiera nam tony rdzeni fuzyjnych, a teraz to już endo. Czy to nam się opłaca? Nie wiem. Moim zdaniem tak, bo naprawdę można z nim zrobić genialne rzeczy, a ta prędkość zawsze nam się przyda. Resztę zostawiam Wam do ocenienia, więc to było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!